Yo, wow, dwa razy pod rząd. Jaka to jest szansa? pięć procent i drugie pięć procent. Proszę to obliczyć matematycznie. A poborowi, wow, jakie tutaj w ogóle wejście. Patrzcie, od razu zabrali tego paka. Okopany transporter został zniszczony, co jest, ty? Jakiś taki potężny wjazd. Medyk kompletnie nie był na takie coś gotowy. Kolejny oddział ginie, wow, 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 co jest? O, teraz użył, patrz. Jakie tutaj te fajerwerki. Wyrżnął całą załogę. A więc kolejne przygody w Company of Heroes dwa. Dzisiaj mamy za duże straty. Znowu od medyka. Gra z jakimś, co to jest? Sabat Mat sześć sześć sześć. Dobra, jest. Szatańscy wysłannicy gincie. Pomioty piekielne na leśnej przeprawie. Sprawdźmy. Za duże straty, ciekawe czyje. No i zaczyna nam się pojedynek. Grają dla nas medyk, widz oczywiście, który nam to wysłał, gra jako Wehrmacht, takiego poziom kontra Sabat. Sabat sześć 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 jako wojska sowieckie. Takie jego poziomy. Medyk od razu instant wybrał doktryna niemieckich wojsk zmechanizowanych, czyli w sumie tak jak poprzednio, czołg dowodzenia, transporter, naprawy krytyczne, peryskopy i haubica, która jak widać może się nawet pojawić w jeden na jeden. Takie oto pierdolniczki. Natomiast sześć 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 może wybrać taktykę wojsk połączonych dla gwardii, radziecka armia szturmowa i na koniec taktyka strzelców na linii frontu. Takie oto... Ta muzyka jakoś tak mnie zdziwiła, jakbym grał w jakiegoś Outlasta. Yy, I takie oto jego rzeczy. <laughs> Kok trzy poleci, no i kozak.
Mamy nowy oddział grenadierów.
Kejon sławny bramkarz. I zobaczmy, dokąd ruszają. Hmm. Oddział...
Czołgi z miotaczami płomieni K W osiem są już dostępne.
O, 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 o.
Pogonimy kota Niemcom.
Pogonimy kota Niemców, czyli sześć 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 wybrał taktykę o dziwo tutaj e, skoncentrowaną na ogniu piekielnym. Czołg ciężki K W osiem z miotaczem ognia, taktyka zasadzek, oddziały szturmowe, ostrzał z artylerii zapalającej, jak i również czołg ciężki I S dwa. To są dzisiejsze prawdopodobne rzeczy, no może poza tym I S-em. <laughs> Chociaż w sumie to, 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 to na niższych rangach wszystko jest dosłownie możliwe. To zaraz, zaraz, zaraz. sześć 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 poleciał na prawą flankę, zabezpieczył ten punkt, ruszył od razu na punkt zwycięstwa. Leci na paliwo, ale nic nie zabezpieczyło tego punktu, żeby połączyć wszystkie sektory z sztabem. Hmm. Zaczyna się robić groźnie, moi drodzy. Tak jakby wiecie, tak, ta, ta, taka atmosfera kwasu zaczyna wzrastać. Niestety medyk tutaj wysłał swoje oddziały grenadierów, ale nie zajmują one punktu. No, dosłownie centymetr brakuje. Nie, panie grenadier, jego pupa. Pupa jest za krańcem, ale nóżka, o, o, o. Dobrze. Eee, czemu nie dałem twarzy Kenu? Bo, bo, bo nie szukałem, wpisałem jak on wygląda, ale nie był śmieszny. Pomyślałem, że tamten Koranic będzie śmieszniejszy.
Dlatego, tylko dlatego był taki wybór. Po prostu K N W nikt, nikt nie zna, nie? I nie jest śmieszny, dlatego jakby nie przyciąga pewnie aż tak uwagi. A jednak tamten Koraniec, który jakoś tam się wygina i wykręca, to był dosyć zabawny, więc to nawet przeciętny widz, który nie interesuje się kochem, może kliknąć. To było clickbaitowe, wszystko jest przemyślane. I tymczasem drugi oddział tutaj jest saperów, przeskakuje, wyskakuje, ale obaj zostali pogonieni. Znaczy drugi oddział, co ja gadam właśnie, bo zapatrzyłem się na nich, to byli poborowi. Oni skakali przez te worki z piaskiem. Aż mi się już pomieszało w głowie, jak na nich się pogapiłem. Miał tą zmęczoną twarz, no to trochę miał, ale uznałem, że tego, że jednak wykręcony Koraniec, który jak ktoś zna oryginał, to, to się bardziej zaśmieje. Jest trzecia minuta. Ruscy nie zabezpieczyli tak naprawdę żadnego konkretnego punktu, nic nie płynie dalej do bazy, ma od początku taki sam przypływ zasobów. Tutaj neutralizacja paliwa, walka na bliski dystans, niestety oddziały saperów są w wodzie. Leciutko właśnie tutaj za bardzo przesunięci w, jakiś, w jakąś stronę i mają negatywną osłonę, ale udało im się przetrzymać i obronić ten punkt zwycięstwa. Was ist los? Hmm. Blob. Pierwszy radziecki blob wraz z Maksimem rusza na dół. Dalej niezabezpieczony punkt nie łączy niczego i nikogo. Co to jest? <laughs> Skills, <laughs> this folder is empty. O Jezu, widziałem takie rzeczy. Widziałem, widziałem do tego, do C S a, jak tak spamowali na Steamie komuś na koncie. W komentarzach. Hmm. Wsparcie dwóch grenadierów tylko, no na tego bloba raczej zbyt dużo nie zrobią. Dalej, dalej punkt jest odcięty. Co oni tu robią? Stawiają bunkier, zapewne zaraz będzie ulepszony na bunkier medyczny. Mamy piątą minutę za momencik, a Ruscy dalej bez żadnych zasobów, nie mają nic. To jest stały przypływ, taki jakby był na początku gry. O, o, ale niestety chyba ten grenadier trochę tutaj <laughs> właśnie nadwyrężył szczęście swoje i przypłacił to życiem. Chcieli oflankować, no ale jednak dwuosobowy oddział, do tego jeszcze ranny. Nie był w stanie tutaj niczego więcej zdziałać. Szkoda, że chłopaki zginęli. Transporter tymczasem nadjeżdża oczywiście z doktryny. Można sobie wyszkolić specjalny niemiecki transporter, który on jest śmieszny, tak bym go nazwał. Dosyć niski pancerz sprawia, że łatwo go przebić z większości rzeczy, nawet broni małokalibrowej. Ale jednak, gdyby jakieś tam oddziały szturmowe, na przykład <laughs> taki pseudo-clown car z saperami z miotaczem ognia, by go tam obsadził i sobie jeździł i miotał tym ogniem,
Przybył transporter.
to mogłoby być ciekawe. O nie, nie, to będzie dziwna gra. To będzie gra na montaż, coś czuję. To nie jest ani trochę normalne. Transporter tutaj od razu po przybyciu na front staje się niemobilnym, zakopuje się, dzięki czemu M G może przygważdżać jednostki piechoty wroga i oczywiście zwiększa się jego pancerz, ale nie może jeździć.
Pieprzeni Ruscy. Gdyby udało się oflankować tego gościa, na przykład tutaj podjechać, to byłoby niezłe. I Ruscy wreszcie w szóstej minucie, prawie siódmej dopiero zajmują punkt łączący ich z prawą flanką, czyli mają swój przypływ paliwa. No oczywiście ta strata siedmiu minut jest kolosalna, dlatego medyk tutaj powinien o wiele wcześniej przyzwać jakiekolwiek jednostki na kółkach. No jak zresztą widać, nawet transporter. No znowu odcina od większości przypływu paliwa tego sześć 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 tutaj szatanistę, no ale to jakby on i tak był przez siedem minut bez paliwa, to mu to niczego nie zmienia. <laughs> Poborowi mają już na wyposażeniu granaty Pepanc, dlatego ten transporter właśnie musi bardzo uważać.
Wróg zajmuje nasze tereny.
Dwa oddziały hołoty niestety przygwożdżą zwyczajną liczebnością swoją ten biedny oddział grenadierów, ulepszony na ręczny karabin maszynowy, ale no już go trzeba wycofywać. Jeden gościu został. Ci ciągle biegną, żeby rzucić kolejny granat Pepanc. Mogliby użyć ura, ale o, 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 co? Co? Cały oddział grenadierów został chyba zabity. Tak jest. Tutaj koktajl Mołotowa poleciał, dlatego... I kolejny koktajl Mołotowa. Dlatego grenadier, Boże, ci poborowi nie mogli użyć tego granatu przeciwpancernego na tym transporterku. Ale no, medyk tutaj trochę oberwał. Takim strasznie niezdarnym ataku tym radzieckim, ale jednak coś tutaj udało mi się zdziałać. Zwyczajna, patrzcie, liczebność. Pomimo takich braków w zasobach przez długą część gry, mimo to jakoś tutaj sobie radzi. Zizgan nawet nadjeżdża. A medyk kolejnego M G czterdzieści dwa przyzywa. Ach, granat zapalający, czyli koktajl Mołotowa od poborowych. Czy poleci? Tak jest, kąt granat nasadkowy. I niestety trafił idealnie w osłonę, nie zadając praktycznie żadnych obrażeń dla tych poborowych. Naprawiony transporter. Zabiją nas tutaj. O Boże, cała hołota, trzy oddziały poborowych. Widzę tutaj medyk ma zdecydowanie jakieś tutaj farta albo nie farta na, na trafianie przeciwników, którzy uwielbiają po prostu grać poborowymi. Totalna trzoda. I to jeszcze w takim blobowatym stylu właśnie, nie? O nie. Ciężki odwrót.
Wpadł w ręce wroga.
Jeden gościu został, ale...
Dotarły oddziały szturmowe.
Ta, uda mu się wycofać. I nawet szturmowcy przeżyli. Przeżyli, nawet przyszli. Pierwszy raz pojawili się w tej grze. I ten sześć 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 ma już tak no połowę wykorzystanych tutaj zasobów limitu populacji. O Boże, tutaj M G, tutaj ten okopany transporter, który również działa, pamiętajcie wtedy jak M G, kiedy się okopie, może przygwoździć piechotę. Zizgan. Ogień zaporowy niestety nie stać na to. Granat nasadkowy. Potężnie rani tych poborowych. No właśnie, kiedy oni się nie ruszają, M G czterdzieści dwa ręczny tutaj naprawdę dobrą siłę ognia zapewnia. Jeden zdrowia. Ale niestety zabrakło dosłownie odrobinkę obrażeń, żeby dobić tego poborowego.
O nie! Nażryjcie się, to był granat oczywiście zwyczajny od poborowych, poborowych szturmowców tutaj, granat przeciwpiechotny.
Piechota zdobyła się na największe poświęcenie.
O, ale ten jeden nie ogarnął sześć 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 i ci go dobili. Grenadierzy od tyłu, od pleców. Transporter. Całkiem niezły wybór, żeby skontrować tych szturmowców, ponieważ no, oni nie mają żadnej opcji, nie? Nie mają żadnego granatu przeciwpancernego. Jedyne co mogą zrobić, to właśnie no, na bliski dystans te pepesze mogą trochę nabruździć temu transporterkowi, przebiją jego bardzo lekki pancerz. No ale muszą być jednak na odpowiedniej odległości, żeby to było skuteczne. Dla grenów szturmowcy są śmiertelnym zagrożeniem. To prawda pod warunkiem, że podbiegną. Jeśli będziemy mieć dostatecznie dużo właśnie siły ognia, żeby nie dać im podbiec, no to wtedy takie oddziały szturmowe często są właśnie bezużyteczne. Cała ich magia polega na tym, żeby tak naprawdę zaskoczyć wroga. Ewentualnie korzystać właśnie ze supergranatów dymnych. Ale zwyczajne właśnie taka szturm na wroga często kończy się rozpaćkaniem o ścianę. Tak jak tutaj widzieliśmy, od razu padli na glebę, przygwożdżeni, przyszpileni. Ale faktycznie, kiedy jest jeden oddział grenadierów, no to prawdopodobnie nie uda im się zadać na tyle dużo obrażeń tym szturmowcom, żeby ich pogonić. Maxim, puf, granat nasadkowy. Strzela tak wolno jak mój karabin, co? Maxim zmuszony do odwrotu, ciężki odwrót. Jeszcze jedna seria w plecy, tak jest, odstrzelony. I Sabat traci swojego <clears throat> Maximka. Tutaj również totalna hołota wbiła się idealnie pod M G czterdzieści dwa. Nic nie może zrobić bez wsparcia, zadymienia ani jakiejkolwiek umiejętności. Muszą się wycofać. Ranny oddział grenadierów kontra dwa pełne praktycznie pełni sił oddziały poborowych. Nie uda im się nawet zneutralizować, chociaż patrzcie, centymetr zabrakło. Odrobinkę, żeby ten punkt został zneutralizowany i o nie! <laughs> Medyk niestety traci swój oddział grenadierów. Kolejnego trzeba doszkolić tutaj. A szkoda. Na spokojnie mógł się wycofać. Nie było żadnego zagrożenia już tutaj. Niemiecki moździerz się pojawił. Znowu ten okopany transporter ma nawet peryskop, który całkiem fajnie działa, no bo peryskop zwiększa pole widzenia, gdy pojazd stoi w miejscu. No jak się domyślacie, zakopanie go <laughs> sprawia, że musi stać w miejscu. Więc to jest takie ciekawe, śmieszne kombo. T siedemdziesiąt tymczasem przyjechał. Medyk niestety przysłał tutaj paka, ale zdecydowanie <laughs> nie jest to dobra pozycja, walenie z centymetra. Chociaż jeden strzał odda? Nie. No właśnie, trzeba było go tutaj gdzieś rozstawić, żeby z daleka mógł atakować.
Wznieść nowe obiekty.
A tymczasem właśnie on tu przyjechał, ale zdecydowanie nie. Kontrola jednostek zawiodła. No, nie odda nawet jednego strzału, został zneutralizowany. Tym, tym samym Niemcy po prawej flance nie mają nic przeciwpancernego, oprócz właśnie tylko tego. Seria przeciwpancerno zapalająca. Ona użyta mogłaby ranić tego T siedemdziesiąt. Może nawet zniszczyć. No i niestety. Tak właśnie wygląda kontrola, nie? Jedno wysłanie złej jednostki, bo ta jednostka była, ale niestety zła nad nią kontrola sprawiła, że stracił i działo P P A N S, i tego Maksima skradzionego.
Swoją strefę.
Dlatego tak ważne jest właśnie kontrolowanie tego na bieżąco, nie? Nie wysłanie rozkazu tutaj, żeby przyszedł i zapomniał, ale jednak właśnie cały czas dynamiczne sprawdzanie, co gdzie jest, gdzie co potrzebuje pomocy. Albo kontroli naszej. Koktajl Mołotowa w ten moździerz niemiecki. Dopiero teraz odwrót, to będzie ciężkie. Uwaga na flankę, Jaskier tam krzyczy i Panzer cztery nadjeżdża.
Nieprzyjaciel chce przejąć naszą strefę.
T siedemdziesiąt z uszkodzonym silnikiem. Gdzie szturmowcy są? Tutaj, prawa flanka zajmowana. Ten M G, on też jest w sumie trochę smutny, nie? Wydaje mi się, że na spokojnie mógłby tam chociaż gdzieś tutaj bardziej stanąć, żeby pilnować właśnie tego punktu zwycięstwa, który jest szybciej. A tak to nigdy on nie widział bitwy. To jest jakby no, trochę zmarnowane zasoby tak naprawdę.
Mamy nowego Pancera cztery.
I kolejni chłopaki wchodzą do akcji. Maxim został na nowo obsadzony. Medyk wykrył, że T siedemdziesiąt był tutaj naprawiany na polu bitwy, ale niestety za późno trochę, żeby go tutaj powstrzymać od tych napraw. Prawie to przypłacili życiem grenadierzy, ale chyba te T siedemdziesiąt właśnie nie ma teraz żadnego tutaj zagrożenia. Chociaż ten Pak. Pak został na nowo obsadzony przez radzieckich inżynierów. T siedemdziesiąt ma drugi poziom doświadczenia, już tylko jeden zdrowia dosłownie. Dym właśnie opada. Pak się rozkłada. O, w tylny pancerz. Ale teraz już można na spokojnie manewrować. Mm, to nie. Pancer cztery nie może trafić. T siedemdziesiąt oddaje strzał w tylny pancerz. O, zneutralizował załogę. Trzeba teraz uważać, żeby w tylny pancerz nie oberwać. Ale M G prawdopodobnie zamontowany na czopie zaraz zabije tą jednostkę za Jezu. Jeden zdrowia. Nie, jeszcze oddał jeden strzał. I dopiero teraz załoga Paka skradzionego ginie. Tutaj też T siedemdziesiąt ciągle do dobicia czeka. Nadchodzi Blob. Zauważył, że T siedemdziesiąt... O nie. <laughs> Wow, dwa razy pod rząd. Jaka to jest szansa? pięć procent i drugie pięć procent. Proszę to obliczyć matematycznie. Ja nie jestem teraz w stanie oczywiście. Ale po raz ponownie T siedemdziesiąt został zneutralizowany. Taka pułapka była nawet zostawiona. Tutaj ci yy, poborowi do niego wleźli. Znowu to zrobią? Nie, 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 nie. <laughs> Nie trafił. Pak nie trafił. Ale on odjeżdża. Nie, drugi raz nie trafił. Co tu się dzieje? Jeszcze jeden Loden. Tym samym T siedemdziesiąt cztery poborowy ginie. Ale artyleria zapalająca za sto dwadzieścia amunicji zmusza i K M a i Paka do zmiany tej pozycji. Też dosyć fartowsko, bo większość ognia poleciała tutaj, a jednak Pak i oni byli dosyć blisko możliwości uniknięcia tego. Mm, bunkier w tym miejscu, ciekawe. No i znowu poborowi, jak i Maxim, bez żadnych opcji do walczenia z takimi pojazdami muszą się wycofać, a Zizgan jak stał, tak sobie stoi. Totalnie zmarnowany, niewykorzystany. Teraz jeszcze ten Panzer cztery go zniszczy. <laughs> Tak to się skończy.
O, Zizgan wykrył tego Pancera cztery, obraca się. No ale no, to mówię, tak jak bot z kampanii, nie?
Wrócić linię zaopatrzenia.
Widzi dopiero pojazd, to wtedy się obraca, to jest masakra. O, nawet nie, nie przewidział tego ruchu, nie? Po prostu on się obraca. I może jeden strzał odda? Nie, nawet nie udało się nic trafić. To jest, to jest masakra. I szykuje się starcie. Cały blok radziecki na prawej flance. Nikt praktycznie nie pilnuje lewej. Nie, tutaj można sobie wejść, zająć te punkty, nawet tak naprawdę ich dojechać od boku, nie? Ale tutaj wszystkie, cała śmietanka radzieckiej armii jest po prawej. Maksim się rozkłada. Ci, ci szturmowcy, którzy zamiast prowadzić właśnie atak albo od boku cały czas flankować, siedzą sobie na plecach. O, tutaj ura zostało użyte, oflankowany pak i zneutralizowany przez tego Zizgana. Znaczy Boże, Zizgana, Maksima.
Przeciwpancerne.
Koktajl Mołotowa leci od razu w M G czterdzieści dwa. Załoga się pali i na jeden zdrowia. Próbuje się wycofać, ale nie, jedna seria <laughs> załatwia dwóch. A poborowi, wow, jakie tutaj w ogóle wejście. Patrzcie, od razu zabrali tego paka. Okopany transporter został zniszczony, co jest, ty? Jakiś taki potężny wjazd. Medyk kompletnie nie był na takie coś gotowy. Kolejny oddział ginie, wow, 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 co jest? W kilka chwil, jednym takim dziwnym zagraniem tak naprawdę, Ruscy zyskują całkiem niezłą przewagę. To było cringe'owe, nie powiem, że nie. Strasznie cringe'owe właśnie, ponieważ medyk nie zareagował praktycznie w żaden sposób. Za późny odwrót M G, no ten pak to... No okej, no jeszcze tutaj go nie dałoby się odwrócić, ale no transporter zakopany.
Umacnia się na naszym terenie.
Jaki Panzer cztery bez, tak naprawdę bezradny.
Nieprzyjaciel atakuje jeden z wysuniętych budynków.
O właśnie, musi odnowić tutaj te swoje jednostki.
Pionierzy czekają na rozkazy.
Pionierzy i grenadierzy. Bunkier z uzupełnieniami.
Nowy oddział grenadierów w gotowości.
No ten pak zamiast się cofnąć, to już mógł podejść dosłownie ten centymetr, żeby móc tutaj do niego pruć. A tak to ten bunkier nigdy nie zostanie zniszczony. Moździerz niemiecki ma drugi poziom doświadczenia. I zasłona dymna poleciała. U, kolejny strzał z moździerzy zapalających. Czy moździerzy, ostrzał artylerii zapalającej. No ona może troszeczkę ranić ten bunkierek, ale to takie... Yy, zaraz, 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 bo ja nie rozumiem. To on puścił ten strzał zapalający, żeby tak przepędzić jeden oddział grenadierów i w sumie spalić swoje jednostki.
Gotowy do bitwy.
Jeden ten, szturmowiec się spalił. Dobra, tutaj niestety weszli grenadierzy w ten ogień. Hmm. Dziwne, dziwne. Naprawdę te, te, te zagrania się dziwnie tu dzieją. Renault reorganizacja przydałaby się zdecydowanie. Dwa oddziały grenadierów. Nie ma tu ich nic co ochronić, oni zabiją wszystko. Grenadierzy na daleki dystans.
Neutralizują naszą strefę.
Wystarczy, że się schowają za jakąkolwiek osłoną, byle właśnie nie na darmo. O, pff, granat nasadkowy.
Neutralizuje praktycznie całego paka. Chociaż o wiele lepiej byłoby się skupić na tych właśnie szturmowcach, którzy rzucili granatem, ale medyk ich uniknął. No właśnie, wiadomo, że pak by się nie wycofał.
Naszych dział przeciwpancernych.
A można byłoby potyrać tych uciekających szturmowców.
Kolejni poborowi do naszej dyspozycji.
Stalin na nas liczy. M G czterdzieści dwa został na nowo obsadzony chyba. I kolejne oddziały zostały stracone. Ciekawe w sumie co? Przecież to taki śmietnik u tego ruskiego. Już nieważne co ginie. Patrzcie, tu i tak nikt nie ma doświadczenia. Nieważne co tu zdycha, bo to i tak te oddziały są nic nie warte. To jest motłoch, to są karaluchy. Tymczasem tutaj Panzer Commando nadjeżdża. Panzer cztery z pierwszym poziomem doświadczenia, ulepszany oczywiście przez aurę czołgu dowodzenia, który oczywiście daje tutaj zwiększony pancerz, wytrzymałość, mniej otrzymują obrażeń jednostki podczas tego wzmacniania. Również ma od razu peryskop zamontowany. Puf, puf, puf. Pum, pum. Całkiem szybko strzela. Ale oczywiście jego krótka armata nadaje się tylko i wyłącznie do skutecznej walki z piechotą. Hmm, Su osiemdziesiąt pięć nadjechał. Czyli Ruscy boją się tego Panzerkomanda. Po prawej była jakaś lekka próba, żeby właśnie szturmowcy zaraz będą mieli pierwszy poziom. Częściej rzucać granaty, fajnie. Próbują coś tak flankować, ale o, o, tylko żeby ten pak ich nie spotkał, błagam, błagam. Wykryliście, już rozkładać K M A. A! Nie, gdzie oni idą? <laughs> Granacik poleciał, no tak średnio uniknięty. Ale przynajmniej zawsze coś. Dobra, rozkładają M G. Ale poborowi właśnie za blisko podleźli. Koktajl Mołotowa już leci. Siu. Ciu. I niszczyciel tutaj? Ale co ten niszczyciel chce? To, tak, no dobra, przyjechał, może okej. Niemcy może go nie widzieli. Ale tutaj ładnie nawalają, nie? Zaraz będzie maksymalny poziom. Fajnie właśnie nieruchomy oddział grenadierów z tym ręcznym karabinem M G czterdzieści dwa. Fajnie tutaj tyra na tej dalekiej odległości. Wszystko, co się rusza. Panzer Komando czeka na rozkazy. Środek dalej, widzicie, od zalania dziejów tutaj te dwie jednostki, nie wiadomo po co i na co komu, marnują się w tym miejscu. Czołgi przyjechały na pozycję. Wszystko mi się wydaje, że rozegra się w tym miejscu. Znowu właśnie blob znowu nadchodzi, jest ten niszczyciel, który ma oczywiście użyte wytężony wzrok, dzięki czemu widzi ba- bardzo daleko, ale w takim stożku bardzo niewielkim. No i oczywiście to jest czołg czysto przeciwpancerny, nie? Przeciw in-, przeciwczołgowy, o. I niestety znowu manewry poborowych radzieckich hm, okrążyły tego biednego K M K. Nawet go zabiją, bez osłony, smutny, biedny. Pancery może coś tutaj dadzą radę?
Niestety niszczyciel właśnie na tej maksymalnej odległości. Pancer cztery go oflankowuje. Ruscy nie mają tutaj żadnej broni przeciwpancernej.
Dzielna piechota zdobyła się na największe poświęcenie.
Dzielna piechota już jedna tutaj padła. Poborowi ciągle żyją, a <laughs> nie, on nie wyłączył tego trybu. Nie wyłączył trybu. I czyli kompletnie znowu useless.
Straciliśmy pojazd opancerzony.
Niszczyciel czołgów. Nic nie zrobił. Oczywiście z trybem wytężonego wzroku właśnie on ma mniejsze nie tylko pole widzenia, ale również prędkość poruszania się, dlatego bardzo łatwo go właśnie oflankować, jak widzieliśmy. Nie mógł praktycznie nic zrobić. To już jest ten moment, że wjeżdża do sztabu medyk. Drugi poziom doświadczenia. Pancer Komando przemierza właśnie tutaj pole bitwy, żeby dojechać na ten zachód. Tak bardzo potrzebujący wsparcia, ponieważ Ruscy zajęli ten punkt zwycięstwa. Grenadierzy. Zizgan. Pierwszy skuteczny Zizgan chyba w tej grze. Znaczy pierwszy, no to był oczywiście ten, tylko że tak jakby pierwsza skuteczna pozycja tego Zizgana, o. Który nawet zadał jakiekolwiek takie nie najgorsze straty. Poborowi używają granatu nasadkowego, uszkadzając mobilność tego Pancera cztery, ale jednak chyba... Uuu, granat dymny. Bardzo fajnie użyty. Czy będzie strzał w ziemię? Chyba, chyba nie do końca.
Straciliśmy oddział piechoty.
Chyba...
Zamiast odwrotu wybrali śmierć.
Chyba nie udało się. O, chociaż tutaj wyjeżdża. Wum, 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 wum. Tylny pancerz oberwał, ale Zizgan został zneutralizowany poborowi.
Zlikwidowano jedno z naszych dział.
Użyli już granatu Pepans i obracają jeszcze raz działo. Zajęli działo na jeden zdrowia. Czy Pancer cztery zostanie zniszczony w plecy?
Odebrał nam zabezpieczony teren.
Załadują Loden, Loden, Szycen. Nie, wycofuje się? Nie, zabrakło zasięgu. I znowu został rozwalona cała załoga.
Straciliśmy kolejne oddziały.
Kurczę, to było groźne. To było groźne.
Siły wroga próbują zająć nasze terytorium.
<laughs> Takie strasznie autistic te były manewry, ale jakby no było bardzo blisko. Tutaj nawet naprawa uszkodzeń krytycznych została użyta. Blitzkrieg, nie wiem czy był użyty, chyba nie, wydaje mi się, że nie było.
Tracimy terytorium.
Ale też wydaje mi się, że o wiele bezpieczniej byłoby na przykład tędy zawrócić. Nie uciekać tak jakby na wprost, bo to było zbyt ryzykowne po prostu. Widzieliście, że prawie został zniszczony. Na spokojnie można było tutaj wykonać manewr i uciec do góry. Strzał dymny był całkiem fajnym tutaj rozwiązaniem. No ale gdyby wróg tylko troszeczkę myślał, to użyłby strzału w ziemię i prawdopodobnie dobiłby go nawet przez dym. No, sabat. Sabat tutaj zdecydowanie. To jest cringe gaming. Ale mamy zaraz maksymalnie doświadczonego Pancera cztery. Kolejny niszczyciel nadjeżdża do Rusków. Tutaj mamy zrzut tej artylerii zapalającej. Oczywiście bardzo fajna umiejętność, ale pod warunkiem, że co? Musimy zmusić wroga do wyboru pomiędzy staniem w ogniu a ucieczką z niego. A kiedy tak się robi? Na przykład atakując czołgami. Wtedy musi wybrać właśnie, czy zostawić działo Pepans i strzelać do ewentualnych tutaj manewrów naszych czołgowych, czy może jednak właśnie wycofać się i dać czołgom jeździć, ale no może to ten działo Pepans przeżyje. Więc zdecydowanie tu jest To nie, to nie miało żadnego sensu, o tak to skróćmy. O, Game Clips, witaj, witaj, witaj. Na prawej trochę zajmuje terytorium i wszystko chyba rozegra się tutaj po lewo. Niszczyciel T trzydzieści cztery, który flankuje i jego cała ekipa, która broni, ale nie wiadomo czego broni, skoro punkt zwycięstwa jest dla medyka. Hmm, ładne oflankowanie. Zizgan tego się nie spodziewał, skradziony. I ten ostrzał z artylerii. Ogień oczywiście boli trochę budynki, ale wjeżdżają czołgi. Zizgan się rozkłada, a T trzydzieści cztery jak stoi w miejscu, tak stoi dalej. Czemu nie, nie rusza się? Czemu czołgi to mobilność właśnie przede wszystkim? A tutaj ostrzeliwany ze wszystkich dział, bo pan, chociaż pancery cztery jakoś też się zbiły w jedno, ale twoją mać. No właśnie, był K M, który uniemożliwiał jakiejkolwiek piechocie radzieckiej podejście na bliższy dystans. Wow, ale jednak tutaj osiemdziesiątka piątka z wytężonym wzrokiem dobija tego pancera dowodzenia. Czyli jednak widzicie, no trzeba mieć cały czas oczy dookoła głowy, nie zostawiać tych jednostek tak po prostu. No ale znowu szturmowcy nie mają jak podejść. Jeden K M zatrzymał tak naprawdę całą ofensywę. Niszczyciel jeszcze chce trochę podjechać, ale zaraz mu walną pewnie z jakiegoś Panzerfausta, no właśnie. Biegną chłopaki, strzelają. Nie uszkodzili mu co prawda silnika, ale K M również mógł użyć amunicji przeciwpancerno-zapalającej. No on oczywiście nic nie zrobi, to jest czołg czysto do niszczenia innych czołgów. O, teraz użył, patrz. Jakie tutaj te fajerwerki. Wyrżnął całą załogę. No, jak widzicie, nie bije to też jakieś super dużo obrażeń. To jest bardziej na średnie, średnie, nawet tak naprawdę lekkie pojazdy, albo w ogóle totalnie lekkie, nieopancerzone. Jakieś właśnie Kubelwagen albo takie gówna. Ale tak jak tutaj taki czołg, to on praktycznie nic nie obrywa. O Jezu, podjeżdża na centymetr, może ich zgniecie? <laughs> Chciałby pewnie. O, i Panzer cztery właśnie. Ciągle pamiętajcie, że on ma ten tryb, nie? Czyli jest wolniejszy. Wolniejsze manewry. I maksymalnie doświadczony Panzer cztery wraz z czołgiem dowodzenia. Znowu bez wsparcia, bez jakiejkolwiek nadziei na przeżycie.
Naszych pojazdów.
Su osiemdziesiąt pięć zostaje zniszczony. I to chyba tyle. Wszyscy Ruscy są w odwrocie. Żadne punkty, jakieś tutaj ładna flaga francuska prawie nam się rysuje. Nie ma już czym atakować. To chyba będzie cios nokautujący, on chyba wyjdzie po prostu. I tak właśnie też kończy się ta powtórka, tak jak myśleliśmy, gościu po prostu sobie wyszedł. Zobaczmy statystyki pod koniec. Tak one tutaj się prezentują. No kurczę, no Pathologic, no co ja mogę powiedzieć, zwyczajne chodzenie blobem w lewo, raz w prawo, raz w lewo, raz w prawo. Tutaj też no, medyka trochę muszą pieprzyć właśnie za tą kontrolę tutaj, zwłaszcza po tej prawej flance stratę tych tam jednostek, niekoniecznie dobre ich pozycjonowanie, ale no jakoś tu się udało. Szkoda też tego pancera tutaj dowodzenia, który jednak dostał z wytężonego wzroku. Trzeba było go od razu wycofać o wiele, wiele dalej, a nie gdzieś tutaj dosłownie na lekko za linią frontu, jak widać nie wystarczyło.
No i oczywiście ta bekowa haubica to tam wiadomo, żeby przypieczętować. Ale no tutaj też dostrzegamy tego, no, o kontroli mapy, nie? To była lekcja na dziś. Ruscy do siódmej minuty nie mieli praktycznie żadnego przychodu, bo nie zajęli tego punktu. No to jak ja mogę takie coś bronić? No nie da się, no Cumgaze Raus i tyle można to powiedzieć. Dlatego dziękujemy za uwagę, dziękujemy medykowi i do następnego cięcie.